Modlitwa przed operacją oraz modlitwa za lekarzy podczas zabiegu. Panie Jezu Chryste, Ty sam powiedziałeś: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Proszę z całego serca o udany zabieg i powrót do zdrowia dla... Jednak nade wszystko niech wypełni się Twoja święta wola. Panie, Ty wiesz, co jest najlepsze ze względu na nieskończone życie wieczne. Daj nam siłę do przejścia przez to trudne doświadczenie i wlej nadzieję, która pokrzepi nasze serca. Proszę, kieruj pracami lekarzy, aby podejmowali mądre decyzje i dobrze wykonali to, co jest potrzebne. Amen. Duchu Święty, źródle mądrości, proszę Cię, kieruj lekarzami podczas tej operacji. Bądź dla nich orzeźwieniem, by nie ulegali rozproszeniom, mądrością, by podejmowali dobre decyzje i siłą, by wytrwale wykonali to, co powinno być wykonane. Duchu Święty, proszę wspieraj operujących lekarzy. Udziel im obficie daru umiejętności i bądź dla nich światłem, które rozproszy ich wątpliwości i oparciem, które wzmocni ich siły. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.